Uroczysty korowód otworzył olsztyneckie dożynki gminne w Lichtajnach. Następnie uczestnicy wydarzenia wzięli udział w mszy świętej, podczas której dziękowali za tegoroczne plony i błogosławili zbiorom na przyszłość.
Wyjątkowe wydarzenie w Lichtajnach.
Wyjątkowe. Druga edycja, wróciliśmy do gminnych dożynek w zeszłym roku w Mierkach, w tym roku w Lichtajnach. Jestem pod wrażeniem zaangażowania społeczności. Naprawdę myślę, że stanęli na wysokości zadania. Też pogoda nam dopisuje. Myślę, że to będzie przede wszystkim dobra zabawa i wyśmienite wrażenia.
Co na przyszły sezon chciałby pan życzyć rolnikom?
No przede wszystkim pewnie dobrej pogody, bardziej przewidywalnej, bo to jest dla nich bardzo istotne i obfitych plonów. Obfitych plonów, bo wiadomo, że ich praca jest ciężka. Doceniamy ją oczywiście, bo zdajemy sobie sprawę, często nie widać tak naprawdę, jaka praca stoi za tym, co mamy na stołach i myślę, że powinniśmy tutaj skupiać też siły i środki na tym, żeby ich wspierać.
Rolnikom chciałbym przede wszystkim życzyć dwóch rzeczy. Z jednej strony tego, aby każdy członek naszej społeczności, naszej wspólnoty, i tej lokalnej, i tej regionalnej, i tej narodowej, doceniał, szanował pracę, ciężką pracę rolnika, a z drugiej strony chciałbym życzyć, aby ta strona materialna także sprzyjała rolnikom.
Przede wszystkim zdrowia, bo to jest najważniejsze, ale oczywiście wszystkiego najlepszego, szczęścia, pomyślności i żeby ta praca i wynagrodzenie za tę pracę, żeby było godne.
A jaki był ten miniony rok dla samych rolników? O to zapytaliśmy starostów dożynek.
Na pewno ciężki. Ze względu na suszę, ze względu na spadek cen płodów rolnych, drastyczny spadek cen. Także no, ale na pewno do przetrwania dla każdego, bo rolnik jest zawzięty i, i nie podda się na pewno. No, pewno to jest jakieś kolejne doświadczenie dla rolnika. Kolejne czekają nas zmiany, dostosowanie się do tego wszystkiego, co jest, bo, bo na pewno, na pewno ci prawdziwi rolnicy przeżyli niejedno i przeżyją dalsze jakieś tam. A poza tym, poza tym pozytywnie jesteśmy nastawieni ze względu na to, co się wokół nas dzieje i atmosferę sprzyjającą, tu naszą okoliczną atmosferę sprzyjającą nam, naprawdę, bo, bo to musimy przyznać.
Proszę powiedzieć, co powinno się zmienić, by rolnikom było lżej?
Żeby, moim zdaniem może, żeby się zmieniło, obniżyć ceny nawozu, podwyższyć ceny zbiorów dla rolników, bo to jest naprawdę, tak? Dla rolników byłoby w porządku.
Wartościowym elementem tego wydarzenia był obrzęd dożynkowy, który ukazuje tradycję i pracowitość rolników. Dożynki to czas, kiedy rolnicy mogą świętować i podsumowywać swoją pracę. Przy okazji można było dowiedzieć się, jak dawniej przygotowywano się do żniw.
Przede wszystkim przygotowany musiał być odpowiedni sprzęt, którym zboże było zbierane. Początkowo były to sierpy, później zaczęto korzystać z kos.
Kos zaczęto używać w polu dopiero mniej więcej od połowy dziewiętnastego wieku, bowiem uważano, że nie godzi się sierpem ścinać zboże, z którego powstaje później chleb. Gospodynie przygotowywały się do żniw, szykując przede wszystkim jedzenie, tak żeby nie tracić cennego czasu, kiedy wychodziło się w pole. Później następował ten czas żniw. Pracowała najczęściej cała wieś, a na zakończenie zostawiano na polu garść zboża, zwaną pępkiem albo babą. Tej baby, tego pępka, nie chciała wiązać żadna e, z panien. Była to bowiem zła wróżba co do jej zamążpójścia. Czyniły to więc e, zamężne e, kobiety. Następnie z najładniejszych kłosów, z najładniejszych zbóż, z najładniejszych kwiatów, ziół e, wito wieniec zwany w, naszym, w naszych stronach koroną, albo szykowano tak zwaną równiankę, którą zawieszano na kosę żniwiarza.
Dawną pracę w gospodarstwie można było poznać na stoisku Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego w Olsztynku. Tam przygotowano między innymi pokaz kręcenia powrozu.
Powrozy to były wykorzystywane do różnych czynności i to do gospodarczych, tak jak e, dla zwierząt, do przywiązywania, ponieważ łańcuchy, wyroby kowalskie były bardzo drogie, e, nie każdego było stać, więc e, taki, mm, więc radzili sobie po prostu w ten sposób, że samodzielnie wykonywali właśnie te powrozy, sznury, a, no i mieli możliwość zrobienia tego powrozu samemu.
W bogatym programie tego święta nie mogło zabraknąć licznych stoisk kulinarnych oraz edukacyjnych.
Co tutaj się dzieje u Państwa na stoisku?
My, korzystając z okazji zaproszenia na dożynki, staramy się przekonać pacjentów do badań profilaktycznych głównie. Samo badanie piersi, piersi, czerniak. Koleżanka dokonuje pomiarów glukozy i ciśnienia. Tak, jeśli coś jest nie tak, informujemy pacjentów, że mają zgłosić się do lekarza. Zachęcamy do korzystania z badań w ramach profilaktyki czterdzieści plus.
Proszę powiedzieć, co pysznego Państwo można dzisiaj kupić?
Wszystko jest u nas pyszne. Mamy słone wyroby, mamy cebularze, paszteciki, mamy oczywiście słodkie ciasta. Można też spróbować zupy kremu z białych warzyw oraz lecza.
I mamy dzisiaj pierogi dwa rodzaje. Mamy z mięsem pierogi, mamy z kapustą pierogi, mamy łazanki na ciepło, bigos na ciepło. Jeszcze serwujemy kanapkę z boczkiem, z boczkiem, kapustą zalewaną, kanapkę z ogórkiem i kanapkę ze smalcem.
Wszystko własnoręcznie wykonane?
Wszystko własnoręcznie wykonane przez moje świetne koleżanki na czele z moją siostrą Teresą.
Z kolei dla najmłodszych uczestników wydarzenia przygotowano szereg atrakcji, które dostarczyły im wiele niezapomnianych wrażeń i radości, ale równie dobrze bawili się ich opiekunowie.
Bardzo dobrze się bawimy, córce bardzo się podoba.
Co Ci się tutaj najbardziej podoba?
Strefa aktywności.
Bardzo dobrze, nie jesteśmy z Olsztynka akurat, jesteśmy z Olsztyna, tak przyjechałyśmy w odwiedziny do koleżanki, więc bardzo fajnie, jesteśmy zaskoczone.
Ogólne wrażenia jakie masz? Podoba Ci się tutaj?
No, fajnie jest.
Chcemy zapytać, jak się pan dzisiaj bawi?
Bardzo dobrze. Jest fajnie i jest okej.
Fajne integracyjne święto dla rodziny?
Tak, jest bardzo dobrze.
Jak się bawisz dzisiaj?
Dobrze.
A co ci się tutaj najbardziej podoba?
Eee, dmuchańca.
Dopiero przyjechałem, ale jest wszystko okej. Widzę, że dopięte to wszystko na ostatni guzik.
A co ciekawego dzisiaj robisz?
Nic, jedynie dmuchaniec, zabawa z przyjaciółmi.
Dobrze się bawisz?
Tak.
No słuchajcie, jak się bawicie dzisiaj?
E, dobrze.
Co ciekawego dzisiaj tutaj jest?
E, no, dużo atrakcji.
A jakich?
Fajnych.
A właśnie, a ty się jak bawisz?
E, dobrze.
A jakie atrakcje właśnie tutaj są?
E, nie wiem.
Z czego korzystałeś?
E, z siatkówki.
Świetna organizacja. Czekamy na gwiazdę wieczoru.
Ciężko było to zorganizować?
Ciężko było, bardzo ciężko było zorganizować. Jest nowe miejsce przede wszystkim. Co roku jest inna miejscowość przy organizacji dożynek. W tym roku się zostały wyznaczone właśnie Lichtajny, ale fajna społeczność, zaangażowała się cała wioska, całe koło gospodyń wiejskich, które powstało właśnie w tym roku, zawiązało się i współpraca jak najbardziej bardzo wzorcowa, bym powiedział, dla innych kół.
Podczas dożynek na scenie zaprezentowała się kapela ludowa Śparogi, która przygotowała wyjątkowy występ dla wszystkich miłośników kultury i muzyki.